Myślałem sobie, kiedy było czytane o Dawidzie, o tym Bożym mężu, który, o którym jest powiedziane, że jest to mąż według Bożego serca. Można byłoby się zastanowić, co to właściwie słowo oznacza, bo tak czasami sobie myślę, że w naszym chrześcijańskim życiu już wiele razy powtarzaliśmy, że ktoś jest według serca Bożego i, i, i na pewno o Dawidzie tak też myślimy i tak mówiliśmy, ale tak naprawdę warto by było się zastanowić, co to znaczy być według serca Bożego. Jak wygląda człowiek, który jest według serca Bożego i tak naprawdę co tam się w nim takiego wydarzyło, że on jest według serca Bożego. Dawid, wiemy, że był człowiekiem, który, dla którego było najważniejsze to, żeby mieć społeczność z Bogiem. Kiedy on wchodził w pozycję króla, to w jego sercu nie było to, co było w sercu innych królów, o których tutaj czytamy teraz, nawet gdy był wymieniony ten król inny, też z rodu z Izraela, ale jednak, który powinien znać Boże prawo, ale go nie znał. Dawid znał Boże prawo. W jego sercu było Boże prawo. Kiedy byśmy czytali psalmy, to tam jest naprawdę, to dobrze każdy z nas wie, tam jest mnóstwo, mnóstwo wypisanych miejsc, które pokazują, co było w sercu tego człowieka. Przecież można powiedzieć, Dawidzie, skąd ty na to brałeś w ogóle siły na to wszystko, zajmując się tym wszystkim, co było w Bożym sercu? Przecież byłeś królem, miałeś obowiązki, no przecież być królem to nie znaczy, że sobie tam miałeś taki fajny tylko czas, który można powiedzieć inni królowie może w taki sposób mieli, co ten król, który tam sobie wyniósł te puchary ze świątyni, kiedy tam były zrabowane i sobie tam popijali z tych pucharów. Oni sobie bawili się bardzo fajnie w tym momencie. Też był królem. Ale w Dawida sercu było zupełnie coś innego. On chciał, żeby ci ludzie, którzy go otaczali, yy, którzy byli mu poddani na ten czas, oni poznali Boga. Jemu zależało na tym, żeby ci ludzie poznali Boga. On chodził z Bogiem przede wszystkim dlatego, że on kochał Boga, że on, yy, Bóg dotarł do jego serca i on chciał mieć z, z tym Bogiem społeczność, ale też chodził z tym Bogiem po to, żeby być wzorem dla tych ludzi, którzy go otaczali, którzy zostali mu poddani. On mówi, że w jednym z psalmów mówi, że złoczyńca nie zamieszka w domu moim. Będę tępił wszystkich bezbożnych w kraju.
Można powiedzieć, Dawidzie, jakież ty masz mocne, brutalne słowa wypowiadasz, ale możemy zobaczyć, jakie jest serce jego. Jaką on miał gorliwość o to, o sprawy Boże, jaką on miał żarliwość o to, żeby Bóg nie doznał ujmy, żeby on jako król, który na ten czas, na tej ziemi był wyznaczony tu, żeby prowadzić Boży lud, bo to było ogromne zadanie, to nie był tam jakiś lud, który tam jeden z wielu narodów, które tam żyły wtedy na tej ziemi, ale on był królem narodu, który należał do Boga. To był król, który miał prowadzić mądrze naród Boży. I on też prowadził tak też mądrze ten naród Boży. Kiedy czytamy jego historię, przeglądamy te wszystkie miejsca od początku już jak, jak pokonał Goliata i inne, on cały czas pokazuje, że on pokładał ufność w Bogu. Dla niego żadne wydarzenie, żadna przeszkoda nie była zbyt duża, żeby on miał być przerażony. On widział coś innego. On nie widział nigdy przeszkody, chociaż ona stała na jego drodze. On widział Boga, który jest większy od tej przeszkody. Dla niego Bóg był kimś, kto, z kim, jak mówi to, z Bogiem moim przesadzam mur. Dla niego nie było problemu, doświadczenia, w którym by nie mógł sobie poradzić. On wiedział, że kiedy chodzi z Bogiem, to Bóg mu daje siły do wszystkiego. Nawet takie fizyczne siły, które mu były potrzebne na czas tego pielgrzymowania na tej ziemi. Wiemy, kiedy nastąpiło to, ten moment jego odejścia, jego skrętu. Wiele razy nam to było cytowane i wskazywane i pokazywane na, ten, na tą rzecz, że to jest najgorszą tragedią człowieka, kiedy do takiego stanu, w taki stan daje się wciągnąć. To był ten moment, kiedy odpuścił sobie doświadczenie bitwy. Zostając w, w pałacu swoim, przyszło wtedy do niego to doświadczenie. Kiedy byłby z Bożym ludem, kiedy byłby w walce, kiedy byłby w tym, na, na polu działania, to na pewno by do czegoś takiego nie doszło. I to jest też takim ostrzeżeniem, które płynie z tych stronic dla nas, dla mnie, dla każdego z nas, żeby dobre wnioski wyciągać sobie z życia tych mężów Bożych. Ale pomijając właśnie ten jeden moment, bo Bóg wymierzył karę Dawidowi za to. Wiadomo, to już nie będziemy o tym mówić. Dawid otrzymał to, co otrzymał, przez całe życie to się za nim ciągnęło, ale cały czas Bóg przypominał i kiedy jakby pokazywał o tych innych królach, ale nie tak jak Dawid, nie tak jak Dawid. Czynił to, co dobre, czy Asa, czy inni, ale nie tak jak Dawid, nie tak jak Dawid jeszcze. Albo że prawie tak, ale cały czas porównywał ich do Dawida. Dlaczego on tak porównywał ich do Dawida? Dlatego, że Dawid głęboko był w sercu Bożym.
Był to mąż, który głęboko był w sercu Bożym. Tak jak wspomniał Darek też o tym o Jobie. Bóg się chlubił Jobem, chlubił się Dawidem. Co to byli w ogóle za ludzie, że Bóg mógł się nimi chlubić? Czy dzisiaj wymarło już takie, takie chrześcijaństwo? Czy wymarło już dzisiaj coś takiego, że dzisiaj już nie ma na ziemi takich ludzi, którymi Bóg by mógł się chlubić? Czy to były tylko te czasy starotestamentowe, czy w czasach nowotestamentowych, kiedy już przyszli i odeszli apostołowie, już dalej nie ma takich ludzi? Wiecie, byłoby to największą tragedią, gdybyśmy tak myśleli, że nie ma już dzisiaj takich ludzi, którymi Bóg by się Bóg dalej chlubić. Ale mogę spojrzeć na siebie, ty możesz spojrzeć na siebie. Yy... I możesz powiedzieć albo w ten sposób nie, niemożliwe. Albo możesz powiedzieć, Boże, z Tobą wszystko jest możliwe. Mamy kogoś, kto nam będzie za chwilę przypominał i pokazywał, a to, a tamto, a siamto, a jeszcze o tamto i jeszcze tamto. Albo możesz to odrzucić i zobaczyć w stronę Chrystusa. I Panie, jeżeli Ty powiedziałeś, że ja mogę być na tej ziemi tak jak Ty, a Bóg powiedział, i to wiele razy powtarzamy sobie, że Bóg ma w Chrystusie całe swoje upodobanie, to Ty również możesz mną się chlubić, kiedy ja należę do Chrystusa Jezusa. Kiedy ja poddaję swoje życie Tobie, Panie Jezu, to Ty możesz się również mną chlubić. Czy zależy mi na tym, czy mogę powiedzieć, Boże, to, czy, czy powiem sobie, Boże, to jest nieosiągalne dla mnie. Ja nie jestem tego typu człowiekiem, ja chcę jakoś przejść tą tylko tą pielgrzymkę, jakoś tam dojść, coś tam zrobić, coś tam, wiecie, pośpiewać, coś tam, coś tam. Ale żebyś ty się miał mną chlubić, to trochę za wysokie progi. Albo jeszcze inaczej powiem, albo może powiedzieć, Boże, ja chcę z Tobą przemierzać każdą jedną wyżynę. Ja chcę tak jak ten Kaleb zdobywać te góry w takim nawet wieku. Dochodzić do takich miejsc, które nie są zupełnie możliwe, gdzie moje ciało, jak śpiewamy, krzyczy nie, niemożliwe, nie dojdę, nie dam rady. To ty, ja, czy każdy z nas, nie patrząc na to, co nas otacza, idziemy i zwyciężamy. Czy takiego Boga właśnie znamy? Czy znamy takiego Boga, który może właśnie z nami to uczynić? Czy może to uczynić ze mną? Czy może to uczynić z tobą? Czy z każdym z nas może ten Bóg to uczynić? Wiecie, jeżeli mówimy, że nie, to tak naprawdę mówimy, Panie Boże, Ty nie masz mocy, nie masz siły. Człowiek tego nie wypowiada w tych słowach, ale tak naprawdę tak właśnie się dzieje w sercu takiego człowieka. Mówi, Boże, nie jesteś wszechmogący.
Można powiedzieć bluźnierstwo. Jak to? Przecież to niemożliwe, nie można takich słów w ogóle wypowiadać. Ale tak naprawdę, jeżeli człowiek nie ufa tak Bogu, to tak też i myśli. I tak też w życiu codziennym to też i też wygląda. Dlatego dla nas myślę, że płynie takie ostrzeżenie z tego i też zachęta w pewien sposób też wypływa, żeby poddawać się Bożego, Bożemu działaniu, Bożej obróbce, żeby On mógł z nami to uczynić. Żeby Bóg mógł mieć na tej ziemi mnie i ciebie, bo On ma na tej ziemi lud taki. Nie wiem, czy ja tą myśl wtedy dokończyłem, ale On ma na tej ziemi taki lud, którym On się dzisiaj może chlubić. Że może się chlubić takimi dziećmi, których zrodził w Chrystusie Jezusie. I On się chce każdym takim dzieckiem posługiwać w swój własny, indywidualny sposób. Wiecie, Dawid wiedział, co jest w sercu Bożym. I to jest niesamowite. Jak on wiedział, że, co jest w sercu Bożym? Skąd on to wiedział? Bo przebywał z tym Bogiem. Przebywał z Nim codziennie. Myślał o tym Bogu, śpiewał o tym Bogu. Wiecie, to jest piękne, kiedy tak być zachwyconym Bogiem, kiedy Bóg tak może zachwycać serce, kiedy w moim czy twoim sercu, wiecie to dobrze, kiedy się modlicie, kiedy płyną modlitwy z naszych serc, kiedy w naszych sercach wypływa ta modlitwa, to ty wiesz, że to ty się jako ty się nie modlisz, że to Duch Boży w tobie się modli, że wypowiada słowa, których ty nie jesteś w stanie nawet w pewien sposób jakby, to nie wypływa z twojego ciała po prostu. Zachwyt Bogiem wypływa w tym momencie. Jak dobrze, żeby to zawsze tak było, żeby ten zachwyt Bogiem wypływał z mojego i twojego serca każdego dnia. Wtedy możesz zaglądać głębiej i głębiej w serce Boga. I możesz widzieć, co jest w Jego sercu. Bóg mówi, ja wiem, jakie mam myśli o was. Myśli o pokoju, nie myśli o wojnie. Ja chcę waszego ratunku, chcę waszego zbawienia, chcę waszego, e, waszego życia, waszego e, posłusznego oddania się mi. Ja nie chcę waszej śmierci, nie chcę, abyście zginęli. Ja wiem, jakie mam myśli o was. To są Boże myśli o mnie i o tobie. I Bóg e, dał mi i tobie tą cudowną szansę, żebyśmy mogli dochodzić do tego poprzez e, codzienne przebywanie z Bogiem, z Jego Słowem. Codzienne życie w obecności Jezusa Chrystusa, w tej świętej świadomości, ale to musi być też oddzielenie. To też wiecie bardzo dobrze i ja, każdy z nas tego doświadczamy w codziennym naszym życiu, jak Bóg nas oddziela od pewnych rzeczy, które tak naprawdę może wiedząc lub też mniej czy więcej wiedząc, wpływały bardzo mocno na nasze życie duchowe. Jak Bóg nas oddziela od tych rzeczy, które nie pozwalały nam się unosić ku niebu coraz bardziej. Jak widać, jak Bogu bardzo na tym zależy, żebyśmy się bardziej do Niego przybliżyli. On chce mieć czysty, święty lud na tej ziemi. Jak wiele rzeczy potrafi zanieczyszczać, jak było w tej modlitwie yy, początkowej powiedziane, jak wiele rzeczy zanieczyszcza, bo próbuje zanieczyścić Boży lud. Jak wiele rzeczy gdzieś wpływa, obrazy, sytuacje, wydarzenia, ludzie, rozmowy. Jak wiele rzeczy wpływa. I my się pośród tego wszystkiego poruszamy. W niektórych rzeczach nie musimy brać udziału i Bóg nas y, odsuwa, ale w niektórych rzeczach musimy brać udział i tu Bóg nas może chronić, ale pod warunkiem, że my się oddajemy Bogu w codzienności, że my pozwalamy się Bogu chronić. Bóg nas na siłę nie będzie chronił. Bóg bada moje i twoje serce. Jeżeli moje serce jest przy Bogu, On będzie mnie chronił w każdym doświadczeniu. To nie znaczy, że mam leźć wśród grzechu, tam gdzieś mam, tam gdzie ludzie grzeszą, mam wchodzić, bo a Bóg mnie będzie chronił. Nie o takiej nauce mówię. Ale mówię, że Bóg będzie cię chronił i mnie, kiedy będziemy poruszać się pośród tego wszystkiego, gdzie w jakiś sposób, wiecie o czym mówię, musimy gdzieś tam być. W pracach, w tych rozmowach i tak dalej. Bóg będzie usuwał nas. I nie będziemy musieli tego tak naprawdę słyszeć, chociaż będziemy gdzieś tam słuchać tych rzeczy, gdzieś będą nam dobiegać jakieś tam telewizja, czy gdzieś tam będzie grała, czy radio. Będziesz słyszał, ale nie będziesz tego słyszał tak naprawdę. Twoje serce będzie czyste i święte. Ale kiedy twoje serce, czy moje jest gdzieś nieczyste, kiedy gdzieś mamy nieczystość w sercu, to to wiecie, tak jak, jak yy, mucha i lep, to tak będzie do ciebie lgnęło. To każda nieczystość tak będzie się przyklejała. Dlatego Bóg bada moje i twoje serce w świetle różnych doświadczeń, bo my tak naprawdę, jak było powiedziane, nie znamy swojego serca. Ja mogę myśleć, że wiem, co jest w moim sercu, a tak naprawdę Bóg jedynie bada moje serce. Bóg jedynie wie dokładnie, co jest w moim sercu. Jedynie On wie. I On to bada. I On chce, żeby było usuwane. Mówi, zobacz to, zobacz to. Po to ci to pokazuję, żebyś wiedział, co jest w twoim sercu. Żebyś nie musiał w to leźć. Żebyś nie musiał w tym zginąć. Żebyś mógł być coraz bliżej mnie. To jest, to jest teraz tylko na to czas. Później nie będzie na to czasu. Jeżeli ja czy ty, każdy, jeżeli ktokolwiek z nas zaniedba ten czas, później nie będzie czasu na to, żeby naprawiać yy, jakby stosunki swoje z Panem Bogiem. Może to złe słowo, ale w pewien sposób o to mi tutaj chodzi, żeby to przekazać. Yy, nasza relacja z Panem Bogiem musi być coraz to lepsza i lepsza i lepsza, coraz to głębsza. I my tego sami nie osiągniemy. Ja nie do tego nawołuję. My tego sami nie osiągniemy. Ja czy ty mogliśmy to próbować przez jakiś okres naszego chrześcijaństwa. Nie osiągniemy tego sami. To musi Bóg we mnie i w tobie uczynić. Ale musi widzieć we mnie to, że ja tego chcę. Dlatego wiele razy o tym jest mówione. Gorliwość, gorliwość, gorliwość dlatego. Chęć szukania tego u Boga. W modlitwie, w wołaniu każdego dnia. I Bóg to, wiecie, odpowiada na takie modlitwy. Bóg słyszy modlitwy swoich sprawiedliwych. I nie jest to możliwe, żeby Bóg nie odpowiedział.
I możemy tego doświadczać. I dziękuję Bogu za to, że Bóg coraz bardziej daje tego doświadczać, że Bóg odpowiada na modlitwy, że Bóg pozwala y, słuchać Jego głosu każdego dnia. Jak ważne, żeby tylko nie zatrzymać się, ale pójść za tym jeszcze głębiej i głębiej. Żebyśmy mogli dochodzić do tego większego zrozumienia, tego, co tak naprawdę Bóg chce ze mną i z tobą osiągnąć na tej ziemi. Że On nie chce mieć jakichś takich ludzi, którymi, wiecie, jakoś będzie się tylko przemieszczać. Będziemy się jakoś tu poruszać pośród tego wszystkiego, ale On chce mieć ludzi, którymi On będzie mógł się chlubić. I właśnie mam być tym ja, masz być tym ty. Każdy z nas. Niech Bóg nam w tym pomoże. On jest mocny to uczynić i chce to uczynić ze mną i z tobą.